Hi there, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Mam nadzieję, że może z nowej serii, albo i nie, to się okaże, zależy, czy się spodoba ten film. A mianowicie Sons of the Forest. Dobra, nie będę też przedłużał już chyba, nie? Wow, chyba pominąłem troszeczkę pewien segment jeden. Bo miałem popatrzeć, kogo mam ratować. Mam ratować Virginię. I chyba tylko Virginię. <laughs> Dawaj. Stuku puku. Bo się utopisz. A, teraz moja kolej. Dawaj. Dawaj, szablie, dawaj. Ja, good, good. O, a kim pan jest? Co mnie kopiesz ty?
Now who invited you here?
Ciebie kto tu zapraszał? Twój stary. Oła, nie tak mocno. Aha, wyłowił mnie z wody tylko po to, żeby wrzucić mnie znowu do wody. I zadać mi głupie pytanie, kim jestem? Czy kto mnie przysłał w sumie? No dobrze. Wow. O. No dobra, tam troszeczkę laguje, ale wiecie co, mam trochę za dużo czułość myszki. O kurwa, wyjebałem mu! Nie potrzebuję żadnych Kelvinów! Zdychaj, umieraj! Umieraj! O. I guess he's dead. Dodaj przedmioty do maty, aby je otworzyć lub połączyć. No dobrze, mamy... Fajnie, fajnie, mamy. Mamy nóż. Mogę go pokroić? Mogę go zjeść? Chyba nie o to chodziło w tej grze, wam powiem. Dobra, daj mi siekierę. Otwórz. Usuń? Nie. Otwórz. Dobra. Oki. Zapalniczkę mamy. Nadajnik. I... Ej, ty, dobra, ale to co, jak zabiłem Kelvina, to już nie będę miał Kelvina?
Chlastam cię, zjem cię, ty kuta foń. Dobra, nie, już go zostawię. Nie mogę go podnieść? Nie mogę go podnieść. Jodupia. W ogóle coś, co mi się najmniej podoba w tej grze, to to, że... O, flarę. To to, że dźwięki w większości są takie same jak z The Foresta pierwszej części. Dobra, czy ja muszę co chwilę wchodzić w EQ, żeby móc coś wziąć do ręki? Panie Kelvinie. Ja nie chciałem, naprawdę. Ja nie chcę. Naprawdę bardzo mi przykro, że pan umarł. Ale nie potrzebujemy żadnych Kelvinów. Ani nic. Ej, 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 oddawaj, dawaj, dawaj, oddawaj. Dobra, kim panowie są? Ej, właśnie, bo ja w ogóle jestem jakiś taki trochę low quality. Zeżrij sobie leki. A to coś już się wyrabia. Kto wam tu pozwolił wisieć? Nikt wam tu nie pozwolił wisieć. Ej, dobra, Kelvin już się nie obudzi, nie? Poznaj podstawy konstruowania. Aha. Okej. Zmień tryb. Aha. Zmień tryb, w sensie <laughs> zmień rękę. Dobra. Chodźmy już stąd. Piórka, piórka, piórka zbieraj. Piórka akurat się przydają. I sobie już coś do jedzenia wezmę. Śniadanie. Piórko też sobie weź jeszcze. Kelvin, proszę cię, ja żartowałem. Ta siekiera nawet nie była ostra. Kurwo, wstawaj. Dobra, nie wstanie już. Idę stąd. Tu jest jakaś jaskinia zaraz obok, ale pierdoli mnie, to ja do jaskini nie wchodzę. No okej, no to... No trochę, nie, no nie wiem w sumie szczerze, co myśleć o tym Sons of the Forest. Trochę strasznie wszystko na tacy mamy jakby podane, nie? Mamy od razu mapę, GPS-a. Jakby wiem, że tu ziomeczek, co przyleciał, to spadł. Znaczy spadł, należał do... Czy ja zeżarłem kwiatek? Ja zeżarłem kuźwa kwiatek. Ej, się nim najadłem nawet. Świetnie. Przyleciał tu z misją ratunkową, więc no musi być jakoś wyposażony. Ale no to nie jest ten sam vibe co pierwszy The Forest. Mamy strumyk. Mogę się z niego napić? Nie mogę.
Ale mamy jeziorko. Bardzo fajnie. A to co to? No ej, nie żryj tego! Się otrujesz w końcu. O, niebieskie jagódki to mogę jeść. Kamyk zeb... O! Kurwa! Zeus się wkurwił. A mnie przestraszył. Pierdolony. Zjedz sobie jagódkę na szczęście. No, oni już nie wyglądają zbyt fajnie. Co to jest? You will find meaning in life again. Odnajdziesz sens swojego życia znowu. Okej. Tutaj chyba jako tako mutantów to nie ma, nie? No zamknij to. Nie, w sensie nie respią się tak. Co to jest? Co to jest? Aha, okej. Ej! Co na mnie szczekasz, ty? Tam jesteś, widzę cię. Ledwo... Oj, tam. A nie, to do kropla deszczu. A nie, to on. Szczekają na mnie, idę stąd. Ludzie dupą szczekają. Co to się kurwa wydarzyło? No i co ja znalazłem? Prócz Meleksa. Patyka. Tu jest... O Boże, to jest wejście do jaskini. Czy ja naprawdę tu usiadł? Mogę... Czy to da... Tym się da jeździć? Ocie dup, ocie chuj. W The Forest da się jeździć. Bubr, kurwa! A nie, to shop. A czy ja zrobiłem shopa? A! Coś mnie goni, goni mnie, goni mnie, goni. Gryzie, gryzie. Nie, nie gryzie, dobra. Kurwa, szopa zabiłem. Rozjechałem szopa. A ja się drę, bubr, kurwa. Do mojego Lambo. I kurwa, omijam driftem biedę. Skurwysynu. Gdzie jedziemy? Nie wiem, co to są te fiolet... Ała. Nie wiem, czym są te fioletowe punkty. To się porusza? Nie, to ja się ruszam. To jest ścieżka, może bym się ścieżki trzymał. Kurwa, bubr! Znaczy szop, co ja mam z tymi bobrami już? Dobra, jedziemy. O chuj! I o dupie. Jedziemy na kurwy, skurwysyny. Tylko byłoby wiedzieć, jak się poruszać. Nie wiem, gdzie ja jadę. Do fioletowego punktu chciałem jechać. Jeleń! Jeleń! Bambi! Chuj! Drzewo! Dupa! No i się wyjebałem.
Nawet przyjemne doświadczenie. Królik! O, dobra, mam jedzenie. Proszę wysiąść. Jak się wysiada? G. Proszę wysiąść. Ja poproszę napój z królika. Ja pierdolę, jakie pioruny tu się zrobiły. Dobra, wiecie co? Jebać to. Tutaj sobie zbuduję chwilową bazę. Jebać biedę. Ej! Ja pierdolę, jakie głośne są te bobry. Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Belki zostaną tutaj. A ja rozkminię, co tu można zbudować. Nie, to jest kolejny bóbr. W sensie, no, jeż. Znaczy się, kurwa, shop. Domek, no takie podobne rzeczy, co są w pierwszym The Forestie. Dobra, chodźmy tu. I zróbmy sobie... A, chuj, zróbmy sobie to. Jak się obracało? Q i R. Dobrze. Dobra. Kłody. Dobra. Jeszcze dwie. Idealnie się składa, bo mam akurat tyle. Cyk i cyk. A nie, teraz jeszcze dwie. O cię chuj. Dobra. No to bijem drzewo. Korę drzewa strąciłem, a drzewa nie. Ej, jak szybko się tu bije, halo! Ej, to mi się podoba, jak tak szybko się uderza tego drzewo strąca. Cztery patyki, trzy kamieni mi zabrakło. Raz, dwa, trzy. I trzy badyle. Nie wiem, co zbieram, ale coś zbieram. O, belki jeszcze mam, subcio. Dobra, mam nadzieję, że zebrałem te trzy patyki. Kurwa, gdzie? Nie straszysz. Jeszcze dwa, no jednego patyka, ale da się to... Aha! O, a to nie... Ja to nie wiedział, że tak można teraz. Cyk. Ale fajne. Ktoś tu znowu szczeka. Ej, dobra, podoba mi się to. A da się postawić tak? Jo, da się postawić!
O kurwen, machen. Ale ekstra, dobra, to już mi się podoba, to już mi się podoba. Cyk. To jest moja baza. Proszę stąd <laughs> wypierdalać, jeśli coś komuś nie pasuje. No i ekstra, mamy to, aż se save'a pierdolna. W nagrodę. Nowy zapis. Tak. Dobrze. Okej, mamy jeszcze trochę czasu. Czy mogę tu jakoś zaznaczyć, że tu jest mój dom? Były w pierwszej części takie zaznaczenia jakby, nie? Że można było oznaczyć. No musi tu coś takiego być. Kurwa. Co się krztusisz? Zaraz się będziesz krztusił moim fiut. Dobra, jak zaznaczyć, że tu mam schronienie? Ja przecież jak ja stąd pojadę, to ja się zgubię. Dobra. Kto? Zamknijmy. Cicho, kurwa, siedź. No i dupą się... O kurwa, oni też na drzewa umieją wchodzić. No nie. No nie. W końcu deszcz przestał lać. Mój Boże. Ej, dobra, czekajcie, bo coś jakoś tak mi się wydaje, że troszeczkę ta gra jeszcze... Możesz cicho? Nikt cię nie kocha. Czy ja już mam na minimapie pokazane, że to jest mój dom? Jak sobie wybudowałem bazę? Nie, ale Melex pokazuje. Melex pokazuje, że tu mam bazę. No, szkoda, bo chciałbym tym Melexem się pojeździć jeszcze. Mam coś do picia? Mam. O właśnie, zróbmy sobie w ogóle ognisko, zanim gdziekolwiek pójdę. Bo tak podniecony jestem, że trochę fajne, a trochę nie fajnie. To tak no, różnie, nie? Dobra, ja przepraszam bardzo, ale gdzie ja znajdę ognisko? Proszę odejść. Tu jest, dobra, to czyli to są dwie różne książki. Muszę złamać patyk? Czy on rzucił kamieniem? Nie, co oni robią w ogóle? Czemu ich tutaj się tyle nazbierało? Wypierdalaj mi stąd, ty kurwa... O ty kurwo! Szmato. Kurwa na mnie, tak stękosz? Dziwko. No. Wypierdalaj, śmieciu. Co mnie bijesz? Pobić cię? O ty kurwo. Ej, dobra, bo przez to, że chyba zaatakowałem im ziomka, to trochę się na mnie wkurwili.
Ale mam armor, o chuj! Coś wyleciało z niego. Skórzana saszeta, o zajebiście. Patrzcie, ile mam armoru już, ja nie mogę. Jeden. No i dobra, pięknie. Tylko jeszcze muszę wykminić, jak się robi pierdolone ognisko. Jak się robi ognisko? Potrzebuję patyk. Nie, ja nie posiadam czegoś takiego jak patyk. Czekaj, weźmy sobie, dodajmy właśnie sikierkę. Ale to jakoś pod jedynkę? Coś? Coś, coś, nie coś, coś, nie? Nie? Okej. Nie mam patyka. Okej. I'm okay with that, I think. Okay. Teraz już mam patyk. Dużo tu jeleni lata. Teraz już patyka mam. Gdzie jest patyk? Gdzie jest patyk? Gdzie ja znajdę patyk? Co tu znajdę? Mhm. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. Ale gdzie ja znajdę patyk? Tu mam patyk. I nie mam patyka. Gdzie jest patyk? No i kurwa. Tu są patyki, no serio? Weź. Jakiego mam złamać? Aha, że tak. Okej. Cyk. Oki. Dobra. Mamy ognisko. No nie, no nie wierzę, że oni znowu tu przyleźli. No co wy robicie tutaj, no? Dobra, wiecie co? Jebie mnie to. Robię z was armor. Smaży się? Smaży się. Tylko on strasznie nimi rzuca. Co to kurwa, człowiek koza? Czy Jeleń Man? W sensie, no, Jeleń Man. Jeleń Man. Okej, tak mogę użyj i użyj. Dobra. Okej. Ty same kości z nich zostają, ale jaja. Ale heca. No i kurwa, wszystkie dźwięki z The Foresta pierwszej części są, nie? O kurwa, mam dużo kości już. Dobra, weźmy sobie, zjedzmy. A, surowe nie upiekło się. Dobra. Zaraz muszę kości, znaczy muszę sobie armor zaraz zrobić. Kiedy ja to mogę jeść? Teraz.
Dobra, jestem na żarty. No, gdzie są kurwa kości teraz? Tu są kości. Okej. I co było potrzebne? Cyk. I lina. O cię chuj, nie mam liny. Kamieniami we mnie rzuca! Ty kutasie krzywy! Kurwo, zjem cię na kolację za karę. Kurwo, kamieniami we mnie rzuca, ty. Wypierdalaj. Widzę cię, kutasie. Śmieciu. Czy w domu uderzyłem przez ciebie? Chodź tu! Uganda, Aganda, kurwo, chodź tu. Dogonię cię kiedyś, zobaczysz. Chuj, idę szukać liny. Co tu się tam jara tak? What the fuck? What the fuck? Who the fuck are you, motherfucker? O nie. Dobra, wioska tych kutasów jest, okej. Dobra, może będą mieć linę. Nie chcę grzybu. Może będą mieli liny. Szybko. Macie liny? Masz linę? Może tu masz linę? Leki nie. Dobra, kurwo! Oj, mi wyjebał! Wyjebał mi, mam loła! Macie linę? O! Goni mnie coś! O! Kurwa! No nie! Co za frajerzy. Dobra, spierdalaj stąd. Co? Co tu jest? Moje itemy? Moje itemy! Bierz to i spierdalaj! Co ty robisz, idioto? Kurwa. Idź stąd. Nic nie widzę. Jak się odpala latarkę? O. Co ty robisz? Pojebało cię, nie! No nie! Dlaczego, kurwa, ja? Dlaczego mnie muszą, kurwa, tak gwałcić? O, zginąłem. No ja pierdolę, najgłupszy death screen ever. Dobra, w tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się do następnego. No i cześć.